Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku rozmów na kanale Nowej Konfederacji. Ja nazywam się Gabriela Masztafiak, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan doktor Adam Eberhardt, Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry, panie doktorze, dziękuję za wizytę.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Panie doktorze, za nami szczyt pokojowy w Szwajcarii poświęcony sytuacji na Ukrainie, poświęcony temu, w jaki sposób Ukraina próbuje zjednać sobie kraje i nie tylko globalnego południa, ale, ale także tych, którzy do tej pory być może przyjmowali nie do końca jednoznaczną postawę związaną z wsparciem udzielanym Ukrainie. Ale zastanawiam się, z czym Ukraina wraca ze Szwajcarii w takim razie. Jaki jest efekt tych, tych rozmów, no i czy warto było spotykać się w Szwajcarii?
Przede wszystkim to wbrew nazwie nie był szczyt pokojowy. To nie był szczyt, który jakkolwiek przybliżyłby zakończenie wojny, gdzie odbywałyby się jakiekolwiek negocjacje. Nie było tam rzecz jasna Rosji. Był to szczyt solidarności z Ukrainą de facto. Było to, był to sposób ukraińskiej dyplomacji, aby zwiększyć bazę poparcia, aby uzyskać przychylność państw, przede wszystkim globalnego południa. Efekt jest, no, myślę, że w miarę zadowalający Ukrainy. To znaczy przyjechało prawie sto delegacji, udało się wykorzystać spotkanie szwajcarskie do promocji ukraińskiej narracji, ukraińskiego stanowiska, no ale oczywiście to jest daleko nie to, na co mogliby, chcieliby liczyć w pełni Ukraińcy. No po pierwsze, ta deklaracja końcowa, ona musiała być rozmyta, aby delegacje były skłonne ją podpisać, więc nie ma tam mowy o bezwarunkowym rosyjskim wycofaniu z zajętych terytoriów. Są raczej te kwestie bardziej miękkie wskazane. Po drugie, no oczywiście nie przyjechali Chińczycy i to chyba było największa, naj, naj, największe niepowodzenie strony, strony ukraińskiej. Również Indie nie były zainteresowane podpisaniem tej deklaracji końcowej. No tak więc wrażenia mieszane, no ale oczywiście no, z punktu widzenia Ukrainy każdy tego typu globalne wydarzenie, które, które pozwala Ukrainie prze, jakby przemycać, formować, formułować swoją narrację wobec państw mniej zainteresowanych konfliktem, no to już sukces.
Jak czytam sobie komentarze po tym, po tym wydarzeniu, to rzeczywiście tutaj wydźwięk główny tego jest taki, że no, ten szczyt pokazał solidarność, ale nie przyniósł większych, większych przełomów, ale być może pokazał Ukrainie, gdzie warto się pokazywać i z kim rozmawiać, bo przypomnijmy, że kilka dni wcześniej na szczycie państw G siedem we Włoszech udało się uzyskać prezydentowi Zełenskiemu o wiele, o wiele więcej, między innymi umowy o gwarancjach bezpieczeństwa ze Stanami Zjednoczonymi i z Japonią oraz gwarancję linii kredytowej na pięćdziesiąt miliardów dolarów.
No tutaj znowu mamy problem z nazewnictwem. To jest problem taki naturalny, że ukraińska dyplomacja stara się różną, różną działalność, działania swoje ubierać w słowa, które nie zawsze są właściwe i adekwatne do, do, do rzeczywistości. Tak jak szczyt pokojowy był de facto szczytem solidarności, tak te porozumienia, chociaż rzeczywiście w mediach ukraińskich i niekiedy przez ukraińskich polityków przedstawiane jako umowy o gwarancjach bezpieczeństwa, one żadnych gwarancji nie dają. To są porozumienia podpisane już z kilkunastoma państwami świata, rzeczywiście teraz ze Stanami Zjednoczonymi najważniejszy akt, ale to są porozumienia, które nie dają gwarancji bezpieczeństwa w tym sensie, że te państwa, które przystępują do umów, one nie deklarują, że będą gotowe bronić Ukrainy, tylko że będą gotowe wspierać Ukrainę w tym, aby obroniła się sama. To są takie, jakbyśmy szukali słowa do jakby terminu, do, do nazwania rzeczywiście tych, tych porozumień, to są umowy o długo, długookresowej gotowości, woli, determinacji do wspierania obrony Ukrainy. To też warte, to też ważne, to także, to także jest taki sposób na przykład w amerykańskiej polityce na utrwalenie tego poparcia, ale to proszę pamiętać, no to tak naprawdę są pewne deklaracje polityczne. Przychodzi nowa administracja, przychodzą nowe władze i one sobie będą podejmowały decyzje, absolutnie nie zważając na to, co przy okazji szczytu G siedem zostało podpisane przez stronę amerykańską i ukraińską.
Mhm. Panie doktorze, jak zastanowimy się na przykład nad tym, kogo Wołodymyr Zełenski próbował sobie tutaj zjednać, bo ostatnio mieliśmy jego wystąpienie niespodziewane dosyć na szczycie, właściwie w czasie takiego bardzo ważnego wydarzenia dotyczącego bezpieczeństwa w Azji, między innymi Shangri-La właśnie, no i tam próbował mówić bezpośrednio do globalnego południa. Teraz to globalne południe nie podpisało się jakoś licznie pod końcową deklaracją, więc no, upatruje się tutaj wpływów Rosji, tego, że Rosja to globalne południe w większości karmi, w dużej mierze ma możliwość ukarania globalnego południa za to, że bierze udział w inicjatywach wymierzonych w Moskwę właśnie?
No bo tutaj jest po pierwsze troszeczkę rywalizacja pomiędzy Ukrainą a Rosją o to, kto efektywniej narzuci pojęcie kolonializmu, które takim jest pojęciem bardzo dobrze rezonującym w państwach globalnego południa, państwach postkolonialnych, państwach, które, które wydobyły się z kolonializmu. No i oczywiście z jednej strony Rosjanie starają się wskazywać na to, że za Ukrainą stoją Amerykanie, Francuzi, Brytyjczycy, a więc te tradycyjne siły kolonialne, więc państwa Afryki na przykład powinny wspierać Rosję. Z drugiej strony Ukraińcy starają się to odwracać tę narrację. Mówi, że ta wojna, którą obserwujemy, tak naprawdę jest wojną kolonialną. Rosja jest imperium kolonialnym, które tak jak poprzedni kolonizatorzy nie jest w stanie zaakceptować wolności, suwerenności swojej byłej kolonii, nie zamorskiej wprawdzie, no bo Ukraina nie była kolonią zamorską, ale ten, ten dyskurs kolonialny również Ukraina stara się narzucić. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz to oczywiście to, o czym pani redaktor wspomniała, czyli sprawy związane z interesami, z różno, rozmaitą mozaiką interesów, która łączy poszczególne kraje afrykańskie bardzo często z Rosją. One, one, ona dotyczy tego, że Rosja jest dla wielu z nich gwarantem bezpieczeństwa, nie gwarantem bezpieczeństwa państw, gwarantem bezpieczeństwa reżimów, które tam władzę sprawują i gdzie Rosjanie tak naprawdę bardzo często występują jako, jako firma ochroniarska w zamian za prawo do korzystania z, albo za pieniądze, albo za prawo do korzystania z surowców w tych krajach zgromadzonych, więc to, to jest, to jest pewien ten element, który osłabia wolę państw, państw, państw trzecich, państw globalnego południa do tego, żeby, żeby, żeby wspierać Ukrainę. Ale myślę, że najważniejszy jest ten wątek amerykański. Na świecie, w państwach południa mamy bardzo silną niechęć do Stanów Zjednoczonych, do polityki amerykańskiej i, i to jest coś, co Rosjanie najbardziej efektywnie starają się wykorzystywać i to jest to, z czym Ukraińcy mają problem, jak to przezwyciężyć i jak tę narrację odwrócić.
Mhm. Panie doktorze, zastanówmy się jeszcze w takim razie przez moment nad tym planem quasi pokojowym opublikowanym przez Kreml na dzień właściwie przed rozpoczęciem szczytu w Szwajcarii. On bardzo przypomina tak naprawdę to, o czym rozmawiano jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, bo tam rzeczywiście w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mieliśmy taką wzmiankę o tym, że Kijów miałby zrzec się przystąpienia do NATO, nie porzucając aspiracji do Unii Europejskiej między innymi. Oczywiście kwestie Krymu, oczywiście kwestie wycofania się wojsk ukraińskich z terenów, które Rosja zajęła do tej pory. Natomiast no, zastanawiam się nad tym, czy to był, po co tak naprawdę Kreml opublikował tego typu plan? Po to, by pokazać, o czym rozmawiano jeszcze dwa lata temu na przykład?
Nie jest żadną tajemnicą, o czym rozmawiano dwa lata temu. Te dokumenty już teraz są, są publiczne. To, co łączy rozmowy dwa lata temu i rosyjski, w cudzysłowie, plan pokojowy dzisiaj jest to, że ani jedno, ani drugie nie ma doprowadzić do pokoju i to są tak naprawdę formułowane przez Rosję w tonie ultimatywnym warunki kapitulacji i likwidacji państwa ukraińskiego. Ukraina ani wówczas nie mogła się na to zgodzić, ani dzisiaj nie ma najmniejszej ochoty i możliwości się na to zgodzić. Tym bardziej, że te wszystkie rosyjskie propozycje, one mają, zawierają w sobie pewną pułapkę, to znaczy one zakładają demilitaryzację Ukrainy, zmniejszenie ukraińskiej armii, a więc uczynienie Ukrainy bezra-, bezradną i bezbronną. To znaczy to powoduje, że nawet jeżeli na tym etapie Rosja w swoich oczekiwaniach, roszczeniach by się ograniczała, nic na to nie wskazuje, ale nawet jeżeli by się ograniczała, jeżeli by zaakceptowała jakiś rzeczywisty kompromis, to wpisanie w te, w te porozumienia forsowane przez Rosję, czy oferowane dzisiaj przez Rosję, one, tych, tych, tego, tego, tego wątku rozbrojenia Ukrainy i zakazu zbliżania się, zwiększania powiązań obronnych z państwami zachodnimi, to tak naprawdę powodują, że Rosja byłaby gotowa do wojny kontynuacyjnej po roku, dwóch, trzech, czterech, gdyby się, gdy, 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 gdy już będzie miała pewność, że nie napotka na Ukrainie na żadną, na żadną obronę. To są, to są wszystko, to są wszystko ułudy, to wszystko jest pewna cyniczna rosyjska gra. Natomiast dlaczego dzisiaj jest ona przedstawiana? No po to, żeby troszeczkę złagodzić ten przekaz płynący z Szwajcarii, prawda? No, że przyjechało prawie sto delegacji na zaproszenie Szwajcarów, państwa neutralnego. Peł-, pierwszą rolę grali w tym Ukraińcy, a nie Rosjanie. No więc oczywiście jak gdyby Putin próbuje poprzez jakieś tam formułowanie swoich oczekiwań i pokazanie, że to Rosja jest rzekomo otwarta i gotowa do, do rozmów, próbuje zakłócić tę narrację, która, która w intencji Kijowa miała płynąć ze Szwajcarii.
Mhm. No ale to też, to też pokazało Władim-, Wołodymyrowi Zełenskiemu, myślę, że no, tak naprawdę bez obecności tych kluczowych graczy najprawdopodobniej, czyli między innymi Chin, między innymi Rosji właśnie, no nie bardzo jest w stanie wyegzekwować cokolwiek i ustalić jakieś, jakiś plan dalszych działań, nawet bez Stanów Zjednoczonych, bo przecież w Szwajcarii była wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Kamala Harris, co prawda doradca prezydenta do spraw bezpieczeństwa Jack Sullivan również, no ale w związku z tym, jakie zapadły tam konkluzje, można Można oczekiwać, że znów to, co najważniejsze, ustalone zostało już wcześniej.
Nie no, wie pani, znaczy po pierwsze, po pierwsze no, obecność wiceprezydent Stanów Zjednoczonych to też nie jest mało. Znaczy też nie, nie budujmy takiego przeświadczenia, że na gdziekolwiek się nie pojawia prezydent Biden, to wówczas amerykańska obecność jest, nie, nie istnieje i, i nie ma to znaczenia. Zresztą też na początku pani wspominała te pięćdziesiąt miliardów dolarów, te pieniądze, które mają być przekazane przez grupę siedmiu najbogatszych państw świata na poczet pieniędzy, które zostaną pozyskane z odsetków zamrożonych rosyjskich aktywów. No to zostało przeforsowane przez dyplomację amerykańską, to zostało dowiezione do końca. To jest wielki sukces Ukrainy, dodatkowych pięćdziesiąt miliardów. Chwilę wcześniej Ukraina dostała sześćdziesiąt jeden miliardów, ten przeciągający się zastrzyk finansowy ze Stanów Zjednoczonych, ale to jednak, to jednak zostało już przez Kongres przegłosowane. Więc jak gdyby to, to, to wsparcie idzie, natomiast no, to, że wsparcie idzie, to nie oznacza, że Ukraina tę wojnę wygrywa. To nie oznacza, że Ukraina nie stoi przed gigantycznymi problemami na obecnym etapie. Ta wojna jest na wyczerpanie i ta wojna toczyć się będzie, boję się, jeszcze długo.
Mhm. No właśnie, w jakiej sytuacji w takim razie jest obecnie Ukraina w takim razie, bo co kilka miesięcy słyszymy o tym, że decydująca będzie zima, decydujące będzie lato, decydująca będzie wiosna, no ale z drugiej strony cały czas dochodzą do nas takie, takie informacje właśnie zbieżne z tym, o czym pan, pan mówił, że Ukraina zmaga się z coraz większymi problemami, brakuje rekrutów. Ostatnio pojawiła się informacja o tym, że więźniowie są już zwalniani również z aresztów po to, aby, aby zostać zmobilizowanymi do armii. Brakuje sprzętu. No, z drugiej strony Ukraina dostaje co prawda linię kredytową ze strony Stanów Zjednoczonych, no ale to wciąż wydaje się za mało. Te potrzeby zdają się być niezaspokojone wystarczająco.
Myślę, że problemów jest kilka. To znaczy pierwszy podstawowy problem to jest oczywiście brak, brak rekruta. To jest tak naprawdę głęboki problem demograficzny na Ukrainie, który zaczął oddziaływać na tę wojnę. Ci żołnierze, którzy walczyli przez, na początku wojny, bardzo często byli to ochotnicy. Oni są już albo zginęli, albo są ranni, albo są psychicznie, fizycznie wyczerpani, muszą, nie, nie mogą dalej uczestniczyć w działaniach wojennych i brakuje, nie ma kim zastąpić, więc to jest problem z poborem, jest problemem pewnym fundamentalnym ukraińskim, którego żadne wsparcie zachodnie nie jest w stanie rozwiązać. Oczywiście można zwiększać finansowe, używać instrumentu finansowego, bardziej zachęcać No ale to grać, oddziaływać tą, tą, tą retoryką patriotyczną, ale, ale tutaj mamy, mamy problem. Problem taki, że armia ukraińska rzeczywiście to są ludzie w wieku, nie chcę powiedzieć podeszłym, ale to są, to są ludzie, to jest średnia wieku, zbliża się do czterdziestki, dwudziestolatków na froncie nie ma. To jest pierwszy problem. Drugi problem, który dzisiaj ma Ukraina, może pozostając w tym militarnym wymiarze, no to oczywiście jest brak artylerii, to jest brak sprzętu wojskowego, uzbrojenia, które może teraz zacznie troszkę bardziej, bardziej wartkim strumieniem napływać w związku z uruchomieniem tej programu pomocowego Stanów Zjednoczonych, ale proszę pamiętać, że również Zachód nie ma broni, to znaczy my jesteśmy tak naprawdę rozbrojeni, nasze zdolności produkcji amunicji na przykład są bardzo ograniczone, są bardzo poważne problemy z prochem. Tutaj, tutaj to jest kwestia kontroli nad, nad, nad składnikami do produkcji prochu przez głównie w dużym stopniu Chiny. I, i, i to jest, i to jest pewien, pewien problem, z którym musimy się dzisiaj zmierzyć. Są pewne projekty odbudowy zdolności zbrojeniowych państw zachodnich, Ameryki, no ale to też wiadomo, dużo czasu zajmuje. I trzeci element, który dzisiaj mamy chyba najważniejszy, to w takim doraźnym wymiarze, no to są, to jest kwestia odbudowy przede wszystkim sektora energetycznego. Gigantyczne straty, bardzo, mimo, gdyby, mimo tego, że obrona powietrzna, obrona przeciwlotnicza ukraińska jest dużo lepsza niż na początku wojny, no to tutaj udało się Rosjanom poprzez skuteczne wykorzystywanie, pewne działanie, łączenie i ataków dronami, i ostrzału artyleryjskiego i wreszcie, i wreszcie ataku rakiet, ataków rakietowych udało się zwiększyć straty ukraińskie, zarówno na froncie, jak i, jak mówię, w sektorze energetycznym na zapleczu państwa ukraińskiego. Te straty są bardzo duże, bardzo dużo pieniędzy to potrzebuje i znowu to czas bywa czasami bardziej większym problemem niż pieniądze. Problem, problem jak, jak odbudować ukraińską energetykę, żeby zimą nie było tak naprawdę blackoutu.
Panie doktorze, a czy patrząc na wsparcie, na poziom tego wsparcia udzielanego Ukrainie, na tę niekonkluzywność szczytu w Szwajcarii, na kondycję Ukrainy w końcu, na to, jakie straty ponosi na froncie, czy uzasadnionym jest Pana zdaniem podtrzymanie tego twierdzenia, że Rosja tej wojny nie może znacząco przegrać, nie może zostać rzucona na kolana, ale z drugiej strony Ukraina również bardzo efektownie tej wojny wygrać nie może.
W ogóle nie ma takiego scenariusza, aby Ukraina zdecydowanie znacząco tę wojnę wygrała. To nawet jeżeli wojna zakończy się dla Ukrainy pozytywnie, to Ukraina wyjdzie z tej wojny zdemolowana w wymiarze gospodarczym, w wymiarze społecznym, a, a Rosja nigdzie nie zniknie. Rosja dalej będzie stanowiła tego czy innego rodzaju zagrożenie z punktu widzenia bezpieczeństwa Ukrainy. To jest potężny sąsiad, którego intencją jest zniszczenie ukraińskiej państwowości. Jakie perspektywy w najbliższym czasie? No myślę, że to, co jest oczywiście najważniejsze, to wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. To znaczy, jeżeli dojdzie do zmiany, jeżeli dojdzie do władzy Donald Trump, należy się spodziewać podjęcia, i myślę, na to czeka Rosja, podjęcia rozmów pomiędzy Waszyngtonem a Moskwą o Ukrainie, bez Ukrainy, ale o Ukrainie. I, i myślę, że to może być, może się okazać, że z Zachodu, ze Stanów Zjednoczonych coraz bardziej przychodzi nie pomoc, ale presja. Presja na to, aby ugiąć się pod żądaniami strony rosyjskiej.
Mhm. Dziękuję bardzo serdecznie, panie doktorze, za dzisiejszą wizytę. Pan doktor Adam Eberhardt, wicedyrektor Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego, był dzisiaj z nami. My oczywiście sytuację będziemy obserwować w najbliższym czasie.
Dziękuję.
Również przypomnijmy, że obecnie trwa wizyta również Władimira Putina w Korei Północnej. Zobaczymy, jak daleko Rosja odsunie się od Europy również po, po tego typu wizytach. Dziękuję bardzo serdecznie raz jeszcze, panie doktorze, dziękuję państwu. Zapraszam do tego, by śledzić kanał, zostać z nami. Do zobaczenia.
Dziękuję, dziękuję za zaproszenie.